Z przeżyciem. Oto odeszła pani profesor Snarska, z którą umawialiśmy się, że zrobimy wystawę, wystawę jej prac ostatnich, które nazwała cyklem kapliczki, ponieważ nie mogła już robić tych przepięknych grafik. Ale przede wszystkim chciałabym się skupić na twórczości pani profesor, na tym, co dla nas zostawiła i na tym, co dla mnie osobiście pozostało, że była wielkim człowiekiem, wielkiej wiary, wielkiej moralności i dla mnie stanowi, stanowiła i stanowi autorytet. Do niej się odnoszę, kiedy są problemy, do niej się odnoszę, kiedy mówię o sztuce. Szanowni Państwo, dzisiaj mamy cykl najnowszych prac, które zostawiła pani profesor Snarska. Przed kilkoma laty mieliśmy, byliśmy tutaj razem. Wśród Państwa widzę wielu przyjaciół pani profesor, wielu studentów, wielu absolwentów, wielu profesorów pani profesor Ireny Snarskiej. Wśród nich jest z nami pan Krzysztof Olszewski. Panie profesorze, zapraszam.
Asystent pani profesor.
I asystent pani profesor. To wielki zaszczyt dla pana na pewno asystować pani profesor.
Tak.
Z nami jest rodzina pani profesor Ireny Snarskiej. Jest wnuczka Sabinka, jest córka Grażyna, jest syn i jest mąż pan Henryk. Proszę Państwa, dziękuję Państwu za przybycie. Jeśli Państwo zechcecie kilka słów posłuchać o twórczości pani profesor, może Justyna, która także miała zaszczyt znać panią profesor, powie słów kilka i pana profesora także poproszę. A Państwa, jeśli chcieliby Państwo uczestniczyć w tym wieczorze i powiedzieć swoje spotkania z panią profesor, też bardzo zapraszam.
Proszę Państwa, y, chciałam przede wszystkim podzielić się z Państwem tym wszystkim, czego dowiedziałam się dość późno na temat biografii pani profesor Ireny Snarskiej. Należę do tego pokolenia, które autorytetów bardzo szuka i czasami intuicyjnie czuje, kto tym autorytetem jest. Jest niezwykłym doświadczeniem, kiedy te odczucia takie subiektywne pokrywają się z tym, co przynosi nam później wiedza. W moim przypadku od zawsze wiedziałam, że te spotkania z panią profesor Ireną Snarską, które były, były prawdziwymi spotkaniami z osobą niezwykłą, z jakąś niezwykłą charyzmą, siłą, z konsekwencją, z taką prawdziwą, wielką moralnością. Było dla mnie też bardzo poruszające odkryć, jak bardzo te wszystkie wartości były zakorzenione w biografii pani profesor, którą chciałabym w krótkich słowach Państwu przybliżyć. Urodzona we Lwowie. Ten Lwów, można powiedzieć, pozostał zawsze, jak pani profesor mówiła, wracający we snach, ponieważ musiała opuścić go w okolicznościach bardzo tragicznych.
W chwilę po wojnie jako repatriantka wracając na terytorium zmniejszonej, przesuniętej Polski, opuszczając i zostawiając właściwie świat swojego dzieciństwa, z którym, który miał na zawsze już pozostać we mgle. Z tego czasu pozostało jej kilka drobiazgów. Album jej ojca, Semper Fidelis, do którego odniesienie znajduje się w jednej z najpiękniejszych prac graficznych pani profesor. To był przywieziony stamtąd z Lwowa przez tą dziesięcioletnią dziewczynkę różaniec. To był, to była także pozytywka, która w Warszawie już zginęła. Później przyszedł czas y, nauki. Y, W wyniku pewnych okoliczności pani Irena Snarska trafiła do liceum artystycznego, gdzie spotkała się z wyjątkowymi osobowościami i miała spotkać także wyjątkową postać swojego męża, wielką miłość i, i y, wielkie uczucie, które przez całe życie ją poprowadziło. Później przyszły studia najpierw na Wydziale Architektury Akademii Sztuk Pięknych, później na Wydziale Grafiki, gdzie wiemy o tym, że pani profesor Snarska była kochana przez swoich studentów, dlatego że y, oprócz tego podejścia dydaktycznego, przekazywania wiedzy, dzielenia się wiedzą, y, także właściwie dzieliła się, myślę, że swoim życiem w jakiś sposób y, osobisty, będąc tutorem, będąc przyjacielem swoich studentów. To były także późniejsze czasy Solidarności, gdzie także dokonania, działalność pani Ireny Snarskiej sprawiają, że winniśmy jej dzisiaj duży hołd, a ja tylko przytoczę może, jeśli pozwolę sobie, tę anegdotę dotyczącą wówczas bucików maleńkiej Grażyny, o której przeczytałam, gdzie kiedyś w tych bucikach malutkiej dziewczynki znaleziona była bibuła solidarnościowa, która była przez panią profesor przenoszona, czyli to poświęcenie niezwykle duże dla, dla kraju, dla, dla narodu, dla idei wolnościowych. Biografia pani profesor Ireny Snarskiej to także podróż do Paryża i tam przede wszystkim trwanie, bycie w tym środowisku chwilę po buntach studenckiego maja, paryskiego maja, gdzie w jakiś sposób miała okazję czerpać od, od tych młodych ludzi, którzy zmienili właściwie obraz Francji, a chwilę potem Europy, ale także spotkania z wybitnymi, takimi jak Marc Chagall. Tego wszystkiego dowiadujemy się późno, za późno, z, z biografii pani profesor, która była przy tym wszystkim osobą niezwykle skromną i nieekspansywną, nie wystawiającą tej niezwykłej swojej osobowości i biografii na, na pierwszy front. To także są nagrody w bardzo znakomitych konkursach graficznych od Łodzi przez Clermont-Ferrand i, i, i Paryż, medale, wyróżnienia i, krótko mówiąc, rozpoznany talent. Dzisiaj W taki trochę sentymentalny sposób chcemy wrócić do tego motywu tej pozytywki, którą dziesięcioletnia mała Irenka przywiozła z Lwowa do Warszawy jako jakiś nośnik dzieciństwa, jakiś nośnik swoich wspomnień. Dzisiaj ta pozytywka trochę inna, ale jest z nami. W ten sposób chcemy spróbować wypełnić tę ciszę, która, która pozostała, dziękując losowi, czasowi, dziękując także rodzinie za możliwość tego wyjątkowego spotkania z panią profesor Ireną Snarską.
Tę pozytywkę dajemy Panu na znak takiego spotkania dzisiaj i pamięci o Pani profesorze.
Jeszcze wnuczka przeczyta jeden z wierszy swojej babci.
Niebo nade mną, kamienie pod stopami. I tak siedemdziesiąt osiem lat. Bolesny każdy krok. Podeszwy stwardniałe od ran, uwiera najmniejszy nawet kamyk. Przypomina mi, że jestem, cokolwiek to znaczy, jeszcze tu jestem. Czuję tak samo jak kiedyś, może więcej, mocniej. Z kamieni mogę usypać górę wspomnień uwierających lub wygładzonych. Wodą czasu, każda godzina, odmierzona twardym kamyczkiem mechanizmu zegara. Każda chwila naznaczona ukłuciem kamienia pod stopami.
Dziękuję Ci bardzo. Panie profesorze, Pan wie tak dużo.
No tak, <laughs> znaczy tak dużo nie, ale trochę wiem o pani profesor. Proszę państwa, yy, bardzo się cieszę, że, że możemy się tutaj dzisiaj spotkać dzięki gościnności.
Panie profesorze, zapraszamy tutaj na...
No, z tej perspektywy będzie najlepiej.
Tak, super, tak.
Dzięki gościnności yy, galerii. Cóż mogę powiedzieć? Trudno mówić o osobie, która, która jeszcze z nami była dosłownie wczoraj. Od wczoraj już jest, ale troszeczkę na innej, na innej zasadzie. Cóż, ja mogę tylko właściwie w pewien sposób potwierdzić, że po pierwsze bardzo dużo zawdzięczam pani profesor. Rzeczywiście yy, spotkaliśmy się w Akademii na Wydziale Grafiki.
No i przeżyliśmy wiele, wiele chwil w tej uczelni, i lepszych, i gorszych. Pani profesor zawsze, zawsze służyła radą. Zawsze, no była, znaczy tutaj to, co chciałem się jeszcze odnieść do tego, co powiedziała pani Napiórkowska, rzeczywiście, może od tego należałoby zacząć, szczególnie to zdanie adresuję do, no właściwie do ludzi, którzy się sztuką interesują. Irena Snarska, będąc artystą, była po prostu człowiekiem, a dzisiaj sami wiemy, że <laughs> bywa różnie. Często mamy wątpliwości, czy rzeczywiście te osoby, które, które y, uważają się za artystów, no ten, ten warunek taki podstawowy spełniają. Z Ireną nie było takich problemów. Była i jest dużym autorytetem i wśród swoich studentów, i wśród swoich pracow-, wśród swoich pracowników. Potrafiła też, potrafiła też zaskakiwać. Ja na przykład pierwszy raz widzę, pierwszy raz widzę ten cykl malarski i tym bardziej, tym bardziej jestem, jestem zachwycony nie tylko samym faktem, ale również jakością tego malarstwa. Także Irena, pomimo tego, że była postacią i artystą bardzo w pozytywnym tego słowa znaczeniu, miała też swoje tajemnice i to, to wydaje mi się, że to też szczególnie dzisiaj jest istotne. Na tej wystawie właściwie można powiedzieć, że mamy wszystko, co, co człowiekowi jest potrzebne do, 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 do funkcjonowania, czy, czy do normalnego funkcjonowania, chociaż też trudno dzisiaj określić, co to, co to, co to słowo normalne może oznaczać, ale są tutaj ślady, po prostu ślady, tak jak pani powiedziała, życia i działalności Ireny. Są, są wspomnienia, są jej tajemnice. Cały ten wymiar taki, właściwie ta twórczość Ireny miała taki dla mnie przede wszystkim y, metafizyczny y, wymiar. Dzisiaj to słowo, samo to określenie metafizyczny też, też można mieć, często jest używane w różnych innych kontekstach, ale ja mówię o tej rzeczywiście takiej metafizyce bardzo, bardzo głębokiej. Szczególnie to widać, dzisiaj nie ma, na, nie ma tego cyklu graficznego, nie sposób pokazać wszystkie, całego dorobku Ireny Snarskiej, ale mówię o serii Czarna Madonna. I rzeczywiście to był jeden z cykli graficznych, które, powiem uczciwie, i tutaj chylę czoła, chylę czoła córce i mężowi, ja bym się nie ośmielił odbijać tych grafik, dlatego że to było tak trudne, z tego co mi Irena opowiadała. Miała swoje tajemnice, miała swoje sposoby, natomiast rzeczywiście, i tutaj też jest ważne, że pomimo takiego tradycyjnego podejścia po prostu ludzkiego do swojej twórczości, I nie umiała również korzystać, ale przede wszystkim no, poszukiwać w tej swojej artystycznej drodze bardzo wiele różnych ciekawych, kontrowersyjnych, nowoczesnych receptur. Może w ten sposób, jeżeli receptura, to grafika warsztatowa. Ci tutaj z nas, którzy, którzy mają z tym na co dzień do czynienia, jest wśród nas dużo, dużo ludzi, dużo osób, które, które wiedzą o tym wiele lepiej ode mnie, także będą, będą też dokładnie wiedziały, co ja mam na myśli. Proszę Państwa, ślady, metafizyka, jest też trwanie, jest nieuchronność. To są te słowa, które jak patrzę na, na, na obrazy i na grafiki Ireny, to, to są te takie słowa klucze dla mnie, które są, które są istotne. Żeby nie przedłużać, jeszcze dwie rzeczy chciałem powiedzieć. Tak jak tutaj pani też zwróciła uwagę na ten okres dzieciństwa, który i z opowiadań, i z takiego codziennego, codziennego kontaktu z Ireną, był to, był, było to dla niej bardzo, był to dla niej bardzo ważny czas. Dzieciństwo, czyli okres narodzin i później cały ciąg zdarzeń, który, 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 które, które miały miejsce, czyli między narodzinami a śmiercią, no bo to tak należy, to tak należy ująć. I ostatnia rzecz, która, z którą ta wystawa mi się kojarzy i to też jest na zasadzie takiej trochę przewrotności, że tak jak z Ireną też rozmawialiśmy często o takich sprawach dla nas ważnych, po prostu tutaj ja odczuwam w tej atmosferze tej twórczości Ireny, że wieczność to jest chwila i odwrotnie, że chwila to jest, to jest wieczność i to jest, to jest ten taki aspekt podstawowy, za którą, za który cenię, cenię osobę Ireny Snarskiej, no i tym samym jej, jej, jej twórczość artystyczną. Dziękuję. Może trochę za długo, ale zostałem wywołany do odpowiedzi, także <laughs> na tyle, na ile mogłem.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Jeśli ktoś z Państwa chciałby jeszcze wspomnieć swoje kontakty z panią profesor, to zapraszam bardzo. Może są takie momenty, że chcia-, chcieliby się Państwo podzielić.